Hejka, witam was, słuchajcie, w dzisiejszym odcineczku mamy nowych graczy na kwadratowej masakrze, mamy juniorów, cała masa nowych graczy. Myślę, że będziemy się naprawdę dobrze bawili, a ja was zapraszam serdecznie do materiału i oczywiście zostawcie łapę w górę i subika, jeśli jeszcze nie subskrybujecie i chcielibyście więcej takich materiałów. Let's go! Słuchajcie, więc mamy tak. Ja bym chciał jakoś powitać miło wszystkich nowych graczy. Wyłączyłem na chwileczkę kamerkę, żeby wam pokazać. Mamy z nowych graczy mamy Blaszkę, Wafla, Cedi, Potworka, Neresie, Kenjiego oraz Jake'a. Oni, o ile dobrze mi wiadomo, właśnie mają rozprawę w sądzie. Generalnie na kwadratowej masakrze, oprócz takiego normalnego grania freebuilda i różnych evencików, mamy też często takie akcje, bardziej bym powiedział RP. I teraz właśnie jest jakaś akcja RP, czyli taki roleplay, odgrywanie ról. Mianowicie Noira chce być adoptowany przez SKKF-a? Coś w tym stylu. Na pewno zapraszam was do Neurachta na live czy do SKCza. Oni tam siedzą i prowadzą te swoje roleplaye. Ale ja bym chciał wbić się tam, słuchajcie, i, że tak powiem, może jakiś biznesik zrobić, może coś ukręcić, kto wie. Trzeba nowych graczy jakiegoś miło przywitać, bo naprawdę już troszkę graliśmy z nimi na live'ie. I naprawdę te juniorki są naprawdę zabawne. I co tu się dzieje? Co to za wyprawa? Oni gdzieś tu biegają. Coś tu się dzieje. Co? Co tu się odwala? No to jest mafia totalnie. Ja się naprawdę jaram na tych nowych graczy. Nie wiem, jak wygląda temat rekrutacji. Jeśli też chciałabyś załapać na kwadratową masakrę, jesteś młodym twórcą, to myślę, że tam jeszcze będą jakieś sloty. Ale to na pewno musisz się do administracji zwracać. Ale naprawdę fajne odświeżenie. Dużo nowych twarzy, dużo nowej zabawy. Co oni tu kombinują? Co tu się dzieje? Czekajcie, dołączymy do nich. Jak bardzo dobrze wiecie, jestem wielkim fanem klocków, ale grywam też po godzinach na kanapie. Ostatnio moje konsolowe rozgrywki umilają słuchawki Arctis 1 Wireless od SteelSeries. Są kompatybilne z PS4, Switchem, ale też z komputerami oraz telefonami z Androidem. Cechują się naprawdę dobrym przetwornikiem audio i świetną technologią bezprzewodową 2,4 GHz. 20 godzin na baterii, bez kabli, no pokczam totalny. Ostatnio zabrałem je ze sobą do pociągu, no i umilałem podróż grając w Mario. Naprawdę bardzo zachęcam was do wbicia w link w opisie, no i zapoznania się z całą ofertą bezprzewodowych słuchawek od SteelSeries.
A ja widzę, że tutaj dołączył do nas Zaha.
Wszyscy.
Czy w
O.
O.
charakterze świadka chciałbyś, Zaha, wziąć udział w rozprawie?
Nie, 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 ja tu tylko patrzę, witam serdecznie, się chciałem przywitać pięknie.
Witamy, witamy.
Witamy, witamy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Mimo wszystko prosiłbym, abyś przedstawił później sytuację, jaka miała miejsce z SKKF-em oraz jego śmierciami, znaczy śmierciami moimi i morderstwem, także jeśli Zaha zechciałbyś, to później prosiłbym cię o głos.
A no tak, tak, tak. No to mogę ewentualnie dołączyć, zobaczymy. Więc słuchajcie, robimy coś takiego. Tutaj się odbywa rozprawa, a ja Wiecie, o co chodzi. Czekajcie, muszę zrobić tabliczkę. Nie, nie, jak się ten shop robiło? Jak się ten... Zakładam sklep. Shop create. Za $5. Proszę bardzo. Mamy, uwaga, ile? Raz, dwa, trzy, cztery. Proszę bardzo. Mamy tylko dla nowych graczy powitalny kelpik. Ciekawi mnie, co tu będzie Sara myśleć na ten temat. <gasps> O! Kupił! Wafel kupił! Bardzo fajnie. Jest już pierwszy klient. Mamy pierwszego klienta. Mamy już pierwszego, że tak powiem, kupca. Myślę, że tutaj... No wiecie, to nie, no słuchajcie, to są kelpy do przepalania żelaza, tak? I to wcale nie jest, że tak powiem, szkoła dla juniorów. <laughs> Sami wiecie zresztą. Ja mam naprawdę nadzieję, że tutaj jeszcze parę osób się skusi. Kto wie? Może junior? Czekajcie, Blaszka? Bo oni tutaj mają rozprawę intensywną. Może im to spalić to wszystko? W ogóle powiem wam ciekawostkę. Dzisiaj na naszym live'ie, zresztą zapraszam serdecznie do subskrypcji z dzwoneczkiem, bo wtedy będziesz dostawać powiadomienie, jak odpalam live'y, bo live'uję praktycznie codziennie. Dzisiaj na live'ie razem z Evronem i Żelaznym. Generalnie, no Żelazny chciał dobić do dużej ilości śmierci, więc dobił do 102. I jakie tam były akcje, jakie tam były pranki, mówię wam. W ogóle SKKF go zabił chyba z 10 razy. No naprawdę, przecudowna zabawa. No tutaj widzę RP, dalej jest grane chyba. Tutaj jest notowane. I Narek sędzia. Co tu się dzieje z tym kiślem? Czekajcie.
Masowe ilości znanych nam nielegalnych substancji. Kelpa.
Dobrze.
I w tym momencie do pana roli przydzielam pana do rozwiązania jako komisja śledcza całej sytuacji. Do kogo to należy? Nie wiadomo. Trzeba się tego dowiedzieć.
A przepraszam, ja nie chcę być niemiły, ale tutaj na łóżko. Kim pan jest? Kim pan jest? Sędzią?
O nie.
A pan mi przydziela, pan mną zarządza, czy bo ja nie wiem. No.
Jestem sędzią.
Moim zdaniem to wina Norberta.
Jestem sędzią, jako że jest pan szeryfem.
Dobra.
Chciałem pana powołać do komisji śledczej.
No.
Dobra.
Przepraszam, można głośniej, bo nie słychać tutaj.
Więc, moi drodzy, wszyscy na glebę, wszyscy na glebę. Wiem, że ktoś z was ma przy sobie nielegalne substancje.
Jak to, jak?
Czy ktoś mógłby postawić na glebę?
Tutaj w sądzie?
Co się stało na zewnątrz sądu? Powitalny kelp do przepalania żelaza? Co?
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 I kto to?
Do przepalania żelaza.
Co to ma być?
No.
Przepraszam, to tylko dla nowych graczy, którzy są niepełnoletni, średnia wieku, przypominam, 8.
To jest tylko dla nowych graczy, zapraszam serdecznie. O, proszę bardzo, tutaj promocyjnie.
Jest pan aresztowany, panie Zahaczaj.
Ale za co? Dlaczego? Dlaczego?
Za handel pod sądem.
Jaki handel pod sądem? Jaki handel pod sądem? Co się dzieje?
No pięknie, pięknie, pięknie.
No już się wyprzedało wszystko. Już się wszystko wyprzedało. Kiślu, ja nic nie wiem. Proszę zobaczyć, tu jest pusto. Kiślu. Tu jest pusto.
Dobrze, wracajmy do rozmowy.
Dziękuję.
No, nieźle.
Po co mnie zawołaliście?
Tu jest pusto, tu niczego nie ma.
Kogo mam zaaresztować jeszcze raz?
No, szeryf się pyta, kogo
No właśnie, to trzeba ustalić.
SKKF-a.
aresztować?
To trzeba ustalić.
Żelaznego.
SKKF-a. Nie przypomnę, kto...
Żelaznego.
Panie szeryfie.
O, proszę go nie bić. <laughs> Co pan zrobił?
Panie szeryfie.
Zaaresztowany.
Panie szeryfie.
No i pięknie.
Dobrze, proszę go zakuć i odstawić, on jeszcze będzie tutaj zeznawał nam.
Pan szeryf może widział, kto dzisiaj masowo mordował osobę... <clears throat> Mnie, no nie będę to nikogo oszukiwał. Mnie masowo mordował.
Nic nie sprzedaję, proszę bardzo, sklepik jest pusty.
Powiem ci tak. Tak czy siak, zahaczaj. Ja już od... <laughs> Ty myślisz, że ja już nie jestem szeryfem. Ja jestem szeryfem, zahaczaj.
Nie, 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 ty mi <laughs> nic nie zrobisz. <laughs> Proszę ciebie.
Ja ci powiem tak. Nie, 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 nie. Ty już mi się nie tłumacz. Ja od dłuższego czasu prowadzę śledztwo, Zaha. Jednakże dziś miarka się przebrała dwukrotnie. Po pierwsze, twój sklep z expem to jeden wielki scam.
Jak to skam?
Zostałem oskamowany tam na $45 za kupno jednego levela. To jest fakt. Więc za to pójdziesz siedzieć. Na dożywocie, a na podwójne dożywocie za młodzieży serwerowej, byczku. Będziesz siedział i bekał.
Nie, nie, nie. Jakie... Przepraszam, to jest kelp tylko i wyłącznie do celów przepalania w piecu. On jest odporny na palenie gdzie...
Do widzenia.
Aha, czyli do więźnia z powrotem, tak?
Tak, zgadza się. Jesteś kryminalistą i trafiłeś tam, gdzie twoje miejsce, Zaha.
Aha. Kiślu, nie, tak nie, nie, Kiślu, proszę.
Możesz się odwołać przed sądem najniższym.
To ja się mogę odwołać już teraz? Odwołuję się.
Tak, tak, musisz do sędziego iść. Ale to z sędzią, nie ze mną, wiesz, bo ja tylko wykonawczym jestem.
Odwołuję się.
Ja tylko robię to, co mi z góry.
Ach, czyli znowu muszę uciekać z więźnia. No nic, Kiślu, no to trudno.
Musisz, no. W każdym bądź razie zahaczaj, pamiętaj, że dobro zawsze zwycięża, że ja tutaj jestem i czuwam i mam cię na oku, urwisku.
Aha.
No, muszę być groźny, wiesz, o co chodzi. Jestem szeryfem.
Mhm. Okej, Kiślu, no to trudno.
Ale życzę ci miłego dnia i jeżeli odsiedzisz karę, mam nadzieję, że się wyprostujesz.
No dziękuję, dziękuję, bardzo mi miło. No pozdrawiam ciebie bardzo serdecznie.
No również.
Pozdrawiam ciebie. No cudownie.
Buziaczki.
Buziaczki, pa, pa, pa. No i to by było tyle na dzisiaj. Dziękuję wam pięknie, że oglądaliście. Zapraszam jeszcze raz do linku w opisie, do słuchaweczek. No i oczywiście zostawcie łapę w górę oraz subika. Widzimy się już w następnym odcinku oraz na wszystkich live'ach. Pa, pa!